Xin chào. Cześć, xin chào. Tutaj Mateusz i Kasia.
Hello.
Podróżujemy po Azji, aktualnie jesteśmy w Wietnamie, w takiej górskiej miejscowości Sapa, na wysokości tysiąc pięćset metrów, około tysiąc pięćset. Jest tutaj dosyć chłodno. Mgła, dopiero niedawno, nie wiem, pół godziny temu, godzinę temu zeszła mgła, jest w tej chwili godzina dwunasta. Idziemy na jakiś mały spacer po mieście. Miasteczko nawet nie jest takie bardzo małe, jest nawet odrobinę rozwinięte. Jest masa hoteli, masa, e, masa restauracji i tak dalej. No jest przemysł tutaj turystyczny kwitnie, więc będziemy tutaj przez chwilę jeszcze tutaj ponagrywam, coś postaram się poopowiadać, a wy możecie sobie podziwiać, jak to wygląda miasto. E, w tą stronę jeszcze nie szliśmy. Tutaj zaraz będzie widoczne jezioro. E, taki punkt też charakterystyczny tego miasta. Idziemy teraz właśnie jedną z głównych, jedną z głównych ulic. I wzdłuż niej też jest masa, tak jak tutaj właśnie widać, restauracji, hoteli, dużo samochodów, dużo skuterów. Niestety jest tutaj dosyć głośno, gwarno, e, czuć spaliny, więc no, mimo że jesteśmy w górach, nie czuć do końca takiego górskiego, świeżego powietrza. Masa wycieczek, tutaj są bardzo popularne trekkingi. Wow, jaki wielki potwór, wow. <laughs> Rottweiler. A, tutaj można sobie zjeść. E, możemy sobie zjeść piglaka z grilla albo kurczaka z grilla. Xin chào. O, jaka widać chrupiąca skórka jest. Tutaj bardzo popularne są właśnie takie piglaki z rożna. I dochodzimy właśnie...
Mijaliśmy kobietę z plemienia czarnych Hmongów.
Tak, gdzie?
Tutaj.
Tak? Aha. Bo tutaj są różne plemiona, plemienia górskie.
Plemiona.
Plemiona. Może poopowiadaj.
Osiem plemion różnych jest. Jest chyba, są cztery rodzaje Hmongów. Red Dzao, Black, jacyś tak, jak różnią się kolorami po prostu.
O, ogólnie czerwoni, czarni.
Są czerwoni, czarni chyba.
Mhm. O, niektórzy noszą jakieś takie jakby, noszą takie jakby dziwne czepki. Niektórzy chusty.
Chusty kolorowe właśnie te, to było z czarnych, z czarnych Hmongów, one cała na czarno z takimi czarnymi takimi czapkami.
Aha.
I one, głównie kobiety, właściwie chyba tylko kobiety tutaj schodzą, często z dziećmi.
Bo faceci podobno nic nie robią.
<laughs> Schodzą tutaj z dziećmi, no i niestety naciągają strasznie na różne, a to jakieś sprzedają jakieś niby rękodzieła.
To jest najlepsze. Tak, a wczoraj się dowiedzieliśmy od tych dwóch poznanych Polek, bo ym, y, tutaj pracuje dwóch Polaków i właśnie one dowiedziały się, że najczęściej te kobiety, które tutaj w wiosce sprzedają, takie uliczne, to po prostu sprzedają chińszczyznę, nie ma to nic wspólnego z oryginalnym rękodziełem. Y, I żeby kupić oryginalne, to trzeba chodzić do tych wiosek po prostu ichniejszych, gdzieś tam dalej i nie dość, że jest taniej, to jest to po prostu prawdziwe, oni sami to wyrabiają. Jakieś biżuterię, poduszeczki, jakieś takie pierdółki.
Jezioro nie prezentuje się jakoś ciekawie. Nie wiem, czy teraz jest chwilowy odpływ, czy po prostu pora sucha i jeziora praktycznie nie widać.
Mhm.
Eee, więc nie popływamy sobie na łabędziach niestety. Nie tym razem. Prawdopodobnie jeszcze pójdziemy do wioski Cat Cat.
Do czarnych mongów właśnie.
Eee, to jest taka najbliższa wioska, gdzie można dojść bez problemu na piechotę, no bo to jest dosłownie drogą trzeba iść. Eee, nie wiem, coś między kilometr a dwa kilometry, tak mi się wydaje. Trzeba to jeszcze sprawdzić. Na pewno najbardziej turystyczna, bo najłatwiej dostępna.
Łatwiej dostępna.
Ale dzisiaj chcemy sobie zrobić taką małą przebieżkę. E, prawdopodobnie jutro, pojutrze, co jutro mamy? Jutro piątek. W piątek, sobotę, może w niedzielę wypożyczymy sobie skuter.
No niedziela jest tutaj o tyle ciekawym dniem, że są tutaj te targi i te wszystkie babki z tych górskich plemion się schodzą i sprzedają, kupują. I jest podobno fajnie, kolorowo, bo każda z nich ma właśnie te inne plemienne ubrania, więc no po prostu są tak cudnie ubrane i są miłe, bo właśnie gdzieś tu dużo ludzi mówią, że one niechętnie pozują do zdjęć, że coś tam.
No ale to wiesz, tutaj te w mieście, które schodzą, no to są tego świadome i są do tego przyzwyczajone.
No może tak. Ale, ale uśmiechają się, takie pozytywne babeczki.
Mhm. Ale jest ogromna różnica, bo w Hanoi to dosłownie ile? sto pięćdziesiąt, nie, chyba trochę więcej. Około dwieście kilometrów jesteśmy od Hanoi i tam no, czy sto osiem, no stosunkowo nie bardzo daleko.
sto osiemdziesiąt chyba.
Ale wystarczyło tutaj dojechać i zupełnie e, inni ludzie, zupełnie i, i wizualnie, i rysy twarzy.
Właśnie za to lubię góry w takich krajach, bo górskie plemiona są po prostu fantastyczne. Tak samo w Tajlandii ci ludzie są tacy kolorowi, no zupełnie inni, fajni, naprawdę bardzo lubię góry.
I oglądaliśmy też zdjęcia, e, na przykład tutaj jest tak jakby zima, bo tutaj pory roku takie jakby no generalnie są dosyć podobne temperatury i jakby mm, odpowiadają temu, co w Polsce. E, teraz robi się taka jakby ogólnie wiosna.
Wiosna, jest wiosna.
Tak jak w Polsce teraz przychodzi wiosna, to tutaj też robi się coraz cieplej, więc nie, nie wszystko jeszcze jest zazielenione, ale chodzi mi o to, że tutaj w takiej właśnie zimie, zimie, jak u nas, u nas w Polsce też jest zima, to tutaj jest śnieg, jest lód. Widzieliśmy Yy, widzieliśmy właśnie zdjęcia z lodem, z soplami, z, z rynien, z dachów, a nie mają tutaj zupełnie izolacji domów.
Z dachu normalnie.
My na przykład w tym pokoju, w którym mieszkamy, to po prostu są szpary w oknach straszne. Nie ma ogrzewania. Może w tych jakichś lepszych hotelach to prawdopodobnie jest ogrzewanie, ale no w tych takich prostszych myślę, że w większości tutaj miejsc domów nie ma ogrzewania.
Nie ma, po prostu tragedia.
No jest, a jak jest przymrozek, jest poniżej zera stopni, jest śnieg, lód, to, <laughs> to nieźle. No w sumie podobnie było w Indonezji. E, tam też nieźle, nieźle marziliśmy, jak byliśmy na w Dieng albo na Bromo, tam było jeszcze wyżej, bo tam była wysokość chyba ponad dwa tysiące metrów, dwa i pół tysiąca metrów. Eee, I też nie było ogrzewania, nic. No tutaj jest plus, tak jak już wspominaliśmy, e, tutaj popularne bardzo są elektryczne koce. No takie coś w rodzaju jak u nas są też elektryczne poduszki, elektryczne koce, takie gdzieś rozmiarów półtora metra na półtora metra, może metr na metr. I to się kładzie pod, pod mat-, nie pod materac, pod prześcieradło i grzeje, więc jest, nie zmarzliśmy w nocy, więc jest naprawdę...
Ja sobie wygrzałam kręgosłup. To było fajne, w kręgosłupie.
Aha. No to jest, to jest bardzo dobre pomysłowe rozwiązanie, no bo głowa, głowa w szyję marzło, marzliśmy, ale na szczęście pod kołdrą było cieplutko, bardzo fajnie. To jest bardzo pomysłowe rozwiązanie i tego, tego brakowało w Indonezji. To, to byłoby naprawdę ekstra, bo w Indonezji marzliśmy strasznie. Bierzemy sobie ponczusia.
No, Ponczuś bierze ponczusia.
Kierujemy się już w stronę wioski Sapa. Eee, w tą stronę się idzie, mamy nadzieję, ale nie, na mapie wygląda, że tak. A tutaj jest Sapa Home, eee, czyli to jest ten hotel, w którym będziemy mieszkać od jutra.
Miejmy nadzieję, że pani nie zapomniała, że go rezerwowaliśmy.
Tak, bo zaklepaliśmy ten najwyższy pokój, tylko mam nadzieję, że pani nie, nie zapomni o tym, albo po prostu świadomie nie da go komuś innemu. Ale widok, o kurde. Wow, jaka przepaść tutaj. I pola ryżowe.
No, no nie są jeszcze takie piękne, ale...
Coffee View Bar, tam mają naprawdę ekstra widok.
Ale to chyba nie jest nieczynne.
No wygląda na nieczynne, rzeczywiście, bo taki strasznie zapuszczony, nikogo tam nie ma. Mm.
Mogę wypasać bawoły wodne. Jaki fajny.
I wchodzimy do wioski Cat Ba. Tutaj jest oczywiście kasa biletowa, trzeba było zapłacić po pięćdziesiąt tysięcy. Czyli wszystko jest tutaj prosto. Yeah?
You have ticket?
Yeah. We were together. Yeah. <laughs> Pan myślał, że nie mam biletu. No więc to wszystko jest wyreżyserowane, wszystko pod turystów. Jest trasa, gdzie trzeba przejść, tutaj są stragany. Więc niestety to nie ma za dużo wspólnego z realizmem. Tak, oczywiście można kupić chłam z Chin. Jesteśmy po prostu w najbliższej wiosce, do której dosłownie mieliśmy kilometr czy półtora. Więc no to wszystko jest pod turystów. Zero autentyczności. No może jakieś tam wzorują się na autentycznych sprawach, ale no to jest wszystko pod turystów. Hello, xin chào. No więc wioska polega na tym, że idzie się trasą wzdłuż sklepów.
I są sklepy. Po lewej albo po prawej.
Wzdłuż sklepów. Mhm. Te, te opaski są robione w Chinach, to już wiemy, bo wczoraj właśnie Magda się nabrała, kupiła sobie coś takiego na rękę.
Mới ăn no ra mà sắp này.
Malutkie piglety karmią się, a koło nich zagrzebuje się w piasku kura. Widzisz?
O, ale prymitywne, no nie? Takie, ale fajne.
Mhm. Czyli teraz, no to jest niestety popsute, bo cieknie z tego, by szybciej działało, gdyby to było szczelne. Nabiera się tutaj woda ze strumienia i w pewnym momencie przeciąży, opadnie, a jak wraca do swojego no, normalnego położenia, tam gdzieś coś uderza, jakiś pewnie coś w rodzaju moździerza, czy coś takiego ugniata tam.
And that's the reason they make the brown rice. Uh, as what nowadays people
A chyba coś tam pan mówi, że odnośnie to jest brązowy ryż, do młócenia brązowego ryżu. No ale przez to, że to tak...
Ona, tam są resztki ryżu nawet.
Mhm. Ale przez to, że to tak przecieka, to strasznie wolno działa.
O.
Niby tutaj jest maszyna do przędzenia, znaczy nie, to nie jest do przędzenia, do tkania, ale wygląda tak, jakby dawno nie była używana. Tak mi się wydaje. No trudno powiedzieć.
O, tu też mają to na wodę.
Trudno powiedzieć. O, i tam są z tyłu głowy bawołów. No to wszystko wygląda na bardzo stare. Więc trudno powiedzieć, czy to jest autentyczne, czy to jest po prostu atrapa. No niestety tutaj trzeba podchodzić z bardzo dużą rezerwą.
Tutaj większość rzeczy jest atrapą. Całe miasteczko
Czy to jest atrapa, czy to nie jest atrapa. O, i tutaj zaraz zobaczycie, już się prawie napełnia e, ten moździerz. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Ale jakby to z takim, w takim tempie to działało, to by to trwało pół roku, zanim oni by tutaj coś wymłócili. Więc no to też chyba musi być atrapa. O, teraz poleciało szybciej. I jest. Zupełnie inaczej sobie wyobrażałem tą wioskę. Zupełnie. Naprawdę wszystko, co sobie gdzieś wybieramy się w Wietnamie, no prawie wszystko, może jakieś były wyjątki. Mamy jakieś wyobrażenie, czegoś się spodziewamy i tak.
Jeszcze się naczytamy o tym, że to tak.
I to w rzeczywistości zupełnie inaczej wygląda. Zupełnie. Raczej nie przypominam sobie, żeby aż tak to wyglądało na przykład w Indonezji. W Indonezji zazwyczaj się sprawdzały nasze oczekiwania z, z stanem faktycznym.
Hello,
Hello. Thank you.
Body sir?
O. Na mapie było napisane, że jest to hydropower, coś takiego, już nie pamiętam w tej chwili. Tak to zrozumiałem, jakby to była elektrownia wodna, ale nie widzę tu żadnych generatorów, więc jedyne co to może być, to też widać mm, pompa wodna.
Jest, jest tutaj tyle rzeczy z Chin, że nie wiadomo w sumie już, co jest prawdziwe, a co nie jest prawdziwe.
Ten Polak powiedział, żeby jak chce się kupić coś prawdziwego, to trzeba im powiedzieć, żeby pokazały, że one to robią.
Aha.
Okay, motorbike man.
No, thank you. O, już oczywiście, już tylko dochodzimy do wyjścia. To już naganiacze.
No motorbike to Sapa.
Thank you.
One dollar for one to Sapa.
Hello, come in please. Cold drinks, ice cream.
เห็นแต่ปลายไม้ซื้อว่าเห็นหยัง
มาเลเซียมันมันวิวงาม
Hmm.
Motorbike, my friend.
My friend. <laughs> Takie hasło, jak kiedyś słyszycie gdziekolwiek. My friend, special price, only for you, only today. Od razu noga.
To już jest wiadomo, to już trzeba, wiadomo, się
Od razu idziecie dalej.
wymiksować i iść dalej.
Tak. Bo to
Tylko same problemy.
świadczy, że cena będzie zawyżona.
To świadczy o tym, że gdzieś jest haczyk.
Można być... Tak, gdzieś jest haczyk.
O fu. Właśnie pies zajadał zawartość pieluchy.
Więc jak gdzie, gdziekolwiek jesteście, to szczególnie jest bardzo popularne. Też na przykład w Egipcie, w Tunezji, w krajach, krajach arabskich.
No, w Egipcie się nacięliśmy na naszego frienda Adama. Mieliśmy trochę
Więc jak tam gdziekolwiek ktoś wam oferuje special price, my friend, only today, only today, to jest... polega na tym, że tylko tak <laughs> mówią, a w rzeczywistości kiedy byś nie przyszła, nie przyszedł, to zawsze cena jest only today, only today. Dzisiaj, jutro, pojutrze. Idziemy teraz pod górę. Mamy chyba, nie wiem, ze dwa kilometry. Pod górę, pod górę, pod górę i wracamy. W sumie można wziąć skuterek za, teoretycznie za dolara. Ale trzeba ćwiczyć kondycję. Jesteśmy już w knajpce na obiedzie, tam gdzie byliśmy wczoraj na piwku.
Jeszcze może tak podsumowując tą wioskę Cat Cat, to ja bym to porównał do e, floating market e, takiego turystycznego w Tajlandii.
No.
Troszeczkę coś nawiązuje do prawdziwości, do jakichś tam swoich historycznych pierwowzorów, ale jest to po prostu miejsce turystyczne stworzone do zarabiania pieniędzy e, jako market. No bo...
No tak jak w Tajlandii na północy w Chiang Mai, przecież też te babki są poubierane niby tradycyjnie, ale wszystko pic na wodę.
Mhm. No, ma, mam nadzieję, że uda nam się dojść do, dojechać, dojść do jeszcze jakiegoś, do jakiejś jeszcze innej wioski, takiej mniej turystycznej. No ale to wszystko,
Ale to wszystko jest, wiecie, sto lat temu to na pewno tak nie było, ale teraz jest.
wiecie, to tak jakby coś na tym, e, w tej wiosce kupić, tak jakby się kupiło na przykład em, w Gdańsku czy w, w Łebie na bazarku przy plaży kupić ma- e, ciupagę. No to identycznie. I też jeszcze ciupagę zrobioną w Chinach. E, więc no zupełnie bez sensu. No pewnie coś, były tam jakieś rękodzieła.
Znaczy najlepiej to tutaj wynająć przewodnika, uczciwego przewodnika, który po prostu by pokazał, co rzeczywiście jest tutaj handmade, a nie China.
Mm. Aha. No. Znaczy, tak czy tak cieszę się, że poszliśmy.
Nie no, no wiadomo, że...
Ja nie cieszę się z tych e, atrakcji pseudoturystycznych, ale widoki były niesamowite.
No i te babki poubierane fajnie, no to tak jednak fajnie, takie kolorowo, folkowe, ale
No. Jakieś tam niektóre elementy były takie tradycyjne, jak właśnie, jak właśnie te na przykład mechanizmy do młócenia. Mm, no i widoki, przede wszystkim widoki. Jestem zadowolony z widoków, a reszta, a reszta no to trzeba przymknąć oko.
widoki. My stawiamy na widoki.
Ale widoki naprawdę genialne. No, dostaliśmy właśnie nasze jedzenie. E, Kasia może być niezadowolona, bo chyba patelnia nie była umyta i ma smak ryby, tak?
Mhm.
Bo ty zamówiłaś z warzywami.
Tak, ale ewidentnie smak ryby.
Albo sos, nie?
To nie jest sos rybny, to jest...
Aha, no zaraz ja spróbuję, bo ja mam mm, makaron pho smażony z, z wołowiną, ale to chyba też nie jest wołowina, tylko mi to wygląda na y, wodnego bawoła, bo jest mięso bardzo ciemne, bardzo, bardzo ciemne, więc to jest najprawdopodobniej mhm, więc to jest najprawdopodobniej wodny bawół.
A tu nie widziałam krów.
Bardzo delikatne.
Może to nie bawu.
Może nie bawół.
Hał, hał.
Nie. Mm, bo kiedyś jadłem też już wodnego bawoła w Indonezji, na pewno na, na Lake Toba, tylko to był w wersji gotowanej w sosie i był strasznie gumowaty, taki nie do zjedzenia.
No ale kto by jadł?
A ten tutaj, jeżeli to jest rzeczywiście właśnie wodny bawół, to e, dobry. Smak, mm, nie wiem, no wydaje mi się, że ma smak jak wołowina. Nie ma jakiegoś takiego charakterystycznego smaku, takiego, który mógłbym wam opisać. Bardziej właśnie jak wołowina, może. Ja nie jestem jakimś takim ekspertem, żeby rozróżniać jakieś smaki w mięsie.
Ja rozpoznaję wołowinę, nienawidzę.
Tak. Nie, jest, jest w porządku. A reszta makaronu?
Strasznie dużo warzyw. Powiedziałbym nawet, że za dużo tych warzyw jest, bo nic innego nie czuję oprócz warzyw. Ale porcja solidna, a się mocno zmęczyliśmy, więc myślę, że przyda się. Także smacznego, my zabieramy się do jedzenia.